Gratuluję Ci, że podjęłaś decyzję, że chcesz zmienić siebie, że chcesz być swoją nową wersją i że chcesz odmienić swoje życie. Chcesz żyć życiem marzeń. Gratuluję Ci tego z całego serca, bo to jest najlepsza decyzja w Twoim życiu, chociaż na pewno na, na chwilę obecną tak nie wygląda, skoro taką decyzję podjęłaś. Ale uwierz mi, przy odrobinie konsekwencji, przy odrobinie dyscypliny, naprawdę dyscypliny, dyscypliny myśli, znajdziesz się tam i to szybciej niż myślisz. Jeżeli podjęłaś już decyzję i tak naprawdę chcesz tego więcej i masz już obrane, e, obrane myśli, którymi będziesz się sugerować, będziesz myśleć cały dzień, jestem idealna, moje życie jest doskonałe, wszystko zawsze działa na moją korzyść, choćby sra-, skały srały, chociaż teraz się wali i pali, ja wiem, że to wszystko działa na moją korzyść, bo tak jest. Tak jest. I nie, nie sugeruj się tym, co widzisz po drodze, bo jak podjęłaś decyzję, to zaczynasz być prowadzona. Musisz temu zaufać. Załóż klapki, załóż klapki na oczy, skoncentruj się na tu i teraz, skoncentruj się na sobie, skoncentruj się na tym, co lubisz robić, co chcesz robić przede wszystkim, nie co musisz, co chcesz. Więc jeżeli nie masz ochoty dzisiaj myć tych okien, tak jak ja wczoraj, a dzisiaj leję przez moje przekonania, więc jeżeli nie masz ochoty dzisiaj myć okien, to ich po prostu nie myj. Nie myj. Ta, ta sprawa sama się rozwiąże, albo nie, musi, nie będziesz musiała ich myć, albo ktoś na tacy przyniesie ci, e, przyniesie ci usługę, za którą nie będziesz musiała płacić, a ktoś po prostu za ciebie to zrobi. Po prostu nie rób tego. Rób tylko to, na co masz ochotę. Zrelaksuj się. E, zrelaksuj się, załóż klapki na oczy i ignoruj rzeczywistość. Słuchajcie, e, jeżeli będziesz koncentrować się na tym, co widzisz, a najprawdopodobniej będzie tak na początku twojej drogi, że mm, będziesz widzieć odwrotność, aczkolwiek niekoniecznie, tym się nie sugeruj. E, możesz widzieć e, odwrotność tego, e, co chcesz uzyskać i bardzo dobrze. To znaczy, że nastąpił ruch. To znaczy, że zaczyna się dziać, zaczyna się zmieniać, energia zaczyna się wymieniać. Bardzo dobrze, ciśnij jeszcze bardziej. Ciśnij jeszcze bardziej. Jestem jeszcze bardziej zajebista. Jestem jeszcze bardziej e, szanowana. Moje życie jest jeszcze bardziej idealne. I zobaczysz, w pewnym momencie ta energia przestanie hulać. Te złe rzeczy, o których tak myślisz, że są złe, przestaną funkcjonować w twojej rzeczywistości. I Zobaczysz tęczę. Zobaczysz tęczę. Mało tego, zobaczysz dzban pełen złota i będziesz się w tym złocie taplać z, królo- z, z koroną na głowie. Tego Ci życzę. Trzymaj dzisiaj fason, trzymaj dyscyplinę, nie daj się sprowokować i rampage. Jestem zajebista, jestem idealna, moje życie jest doskonałe, wszystko działa na moją korzyść, wszyscy mnie kochają, jestem szanowana, jestem perfekcyjna. Tylko tyle. Praca mentalna. Nie przemęczaj się dzisiaj. Buziaki.